Dobra, Blaszek. Blaszek na chweju. To musi być wygrany mecz. Prestige Ocean Song Seraphine. Blacha, zniszczysz ją? Proszę cię. Zrobisz to dla mnie, kierowniku? Kurwa. Musisz to zrobić, bo cię kurwa rozjebie. <laughs> Jak tak nie zrobisz, to cię kurwa znajdę. W sumie wiem, gdzie mieszkasz, ale no to nic nie zmienia i tak cię znajdę, kurwa. <laughs> Dobra, go. Kurwa, ma piąty poziom, co tu się stało? Dobra, łapię topside po prostu. Łapię kilka i chuj. Co on robi? No dobra, może być. Jeden dla mnie. Twitch. Twitcha. Nice.
Nie wiem, co on myślał.
No, nie myślał. Mundziak.
On się wypierdala po prostu.
Uciekaj.
O, nie, tak, kurwa.
Co on zrobił? No. Ale tutaj poczekam na niego. Wait to win? Hopie. Hopa. Giereczka wleciała.
Serafinka do ciebie idzie.
Ja się spierdalam stąd. Palę gumę po prostu. S? Trzeba pokazać mu po prostu dominację genetyczną, wiesz co chodzi? Serafina spaliła erkę?
Nie.
Ale lipa. Myślisz, że się to uda? Co ja myślę?
Jak się nie zauważy, to...
To jest. O kurwa, blacha, zapędziliśmy się trochę. O chuj. No nie mogę się ruszyć, stary! Trzy sekundy C K mam, no co jest? O kurwa, jestem spotted. Że tak powiem. Dobra, mam jednego. Mamy dwóch.
No i...
G. Shut down for me. A jak? O, sorry, Mundo. Kurwa, chłopaki. Dobra, lecę dalej. Po prostu się zwijam. Jebane mam.
Co oni grają, kurwa?
Nie wiem, stary. Ja gram Zeri. Hopa. A ten jump był niepotrzebny. A nie będzie. Mundo z Turbo P, stary. Kurwa. Widziałeś, co ja robiłem w lesie, tym Mundo. Biegasz w pięciu, stary, sprzedajesz każdemu hardsteela, stary. I jedziesz sobie dalej. Masz wyjebane, totalnie. Totalnie wypierdolone masz, chłopaku. Oj, Twitchers.
Hopa. Jeszcze Lulu. Hopa. Pyszności! Dziękuję. Ja mogę w każdy target tam skakiwać. O, biegnę do ciebie. Zabijasz Twixa? No jak?
No to chłopie już tak nie działa, że ty sobie wejdziesz. A jak mam spele, no to...
Dobra, zabieram się na łowy, mam trzy itemy. O, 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 pa, pa, patrzcie, jakie pyszności. O, ale pyszności na topie. Ojejku.
O, myślałem, że tak samo.
Hopa. Kolejny do kolekcji na StatTraku. Mocny Twix. Twix? Dajcie mi Twixa. Hopa. Cześć Twix. Hopa, co tam? Ja sobie chodzę. <laughs> Welcome to Kha'Zix. Ale chłop dostał łeb. O kurwa. Trochę przesadziłem. Ale ultimate poleciał Serafiny. Chłopaki. Dajcie Twixa! Kurwa, no nie dostałem resetu, no! Ja pierdolę. Nie wiem, nie ma Twixa, nie ma nic. Szkoda, że nie dostałem tego Twixa. Opa! O, fuck! Co mi? Czym on mnie zabił? Flashem, kurwa. Dobra, G G, kurwa. Ja. Lulka została. G G's.
No i free.
No kurwa. A jak? Mamy to. Jedziemy do spodu. <laughs> Elpeczki są dzisiaj moje. <laughs> Dziękuję wam za oglądanie. Zapraszam was do kolejnych odcinków i innych odcinków na moim kanale. Trzymajcie się, siemaneczko.